Poniedziałek chce spać. Ale piątek ma inny plan na życie. Obudź się! Dzień dobry! Jest szósta trzydzieści. Pora wstawać! Wyszczotkuję zęby. Przeskroluję TikToka podczas śniadania. Wybiorę idealny strój. Nie to. No nie.
Hmm.
A może? Jestem piękna! O nie, nie chcę wstawać! Cicho, budziku! Zakryj cyfry na tarczy zegara wydrukowanymi obrazkami o treści impreza. Wsyp konfetti. Dodaj dekoracyjne gwiazdy na plastikowym szpikulcu. Przymocuj do zegara, by wyglądało jak fajerwerki. Chcę się pomalować. Tyle wystarczy. Kawa. Potrzebuję kawy. O, nie trafiłam. Zakryj wierzch plastikowego kubka papierową taśmą. Pomaluj spód na czarno. Zdejmij taśmę. Dodaj znak plusa na wierzchu i znak minusa na czarnej części.
Hmm.
No, wezmę chociaż łyka.
Hmm.
Teraz mogę wymyć zęby. Gotowe. Potrzebuję kurtki. I szalika. Ojejku! Dzień dobry wszystkim. To będzie dobry dzień.
Hmm.
Co jest z nią nie tak? Miłego dnia. Ja tak nie uważam. Oto winda. Czemu jest taka wolna? O, wysiadły światła. Wow! Cieszę się, że mamy moje dyskotekowe cienie. Zakryj plastikową półkulę lusterkiem z dyskotekowymi kwadratami.
Pokryj wnętrze mieszanką białego kleju i brokatu. Dodaj paletę cieni. Dodaj pałeczkę kleju na gorąco pośrodku półkuli. Przymocuj paletę na wierzchu. Zrób dwie połówki i połącz je w kulę dyskotekową. Bez paniki. Włączcie latarkę na telefonie. Zróbmy dyskotekę. Impreza w windzie to sama frajda. I możesz poprawić swój makijaż. O, światła wróciły. Szkoda, że zabawa się skończyła. Biuro świeci pustkami o tej godzinie. Ale poniedziałek już tu jest. Jestem pierwsza. O, hmm? Poniedziałek znowu przyszła bardzo wcześnie. Raz, dwa, trzy. Kawę mam ja i ty. Dziękuję. Poniedziałek nie wie, że jej kubek ma napis nudziarz. Oczywiście nasz biurowy prymus już tu jest. Co za nudna praca. Możesz się pospieszyć? Aha, chcę banana. Wyjmę go z mojej torby. Dodaj trzy pudełka do tekturowej podstawy. Zamocuj element do dużego arkusza tektury. Zrób zakładkę z otworem. Zamocuj całość klejem na gorąco. Dodaj magnesy. Zakryj całość obrazkiem boomboxa. Dodaj płyty C D wewnątrz w miejscu czarnych głośników. Ile jeszcze? Czemu musimy tyle czekać? Kocham tę melodię. Hej, idealnie! Nie można powstrzymać się od tańca. Gotowi? Do startu? Start! Wyścig biurowych krzeseł. Wytnij otwór na lusterko w okładce zeszytu. Napisz poniedziałkowy nastrój. Dodaj stertę wydrukowanych planerów, gdzie każdy dzień to poniedziałek. Dodaj arkusz papieru piankowego i lusterko. Start! Ej! O nie, znowu popłynęłam z marzeniami. Jaki wyścig! Zniszczyłam swój zeszyt.
To świetny pomysł. Czy ty w ogóle pracujesz? Jest długa kolejka.
Hmm.
O, ignoruj hałas. To tylko klienci. Kierowniku, twoja kasjerka jest okropna. Pójdę do innego sklepu. Ja też. I ja. Hej, co jest? Oddzwonię później. To oczywiste. Dziś jest piątek. Połowa dnia. Kończę. Ale piątek jest za trzy dni. Zobacz na ten kalendarz. Muszę lecieć. Miłego weekendu. Jest szósta. Dzień szybko zleciał.
Hmm.
Pora do domu. Pa wszystkim. Jestem poniedziałek, jest szósta rano i jestem już w biurze. Rozbierz zegar. Przyklej tarczę do pasującego kubka. Zostaw odcisk szminki. Zakryj przerwy między tarczą i kubkiem brązowym filcem. Niech wygląda jak kawa. Idealnie! Ojejku, zapomniałam o szaliku. Właśnie go przymierzałam. A ja robię selfie. Ach, koniec dnia. Co?
Hmm.
Zaproszenie na imprezę? Ale nigdy na żadnej nie byłam. Muszę się przygotować. Co właściwie ubiera się na przyjęcie? Coś kolorowego. To przesada. Za odkryte. Zawsze lepiej wygląda z marynarką. Jaki zrobić makijaż? To straszne. Imprezy są zbyt skomplikowane. Nie idę. Nawet nie próbujcie mnie przekonać. Myślicie, że będę żałować? Koniec podglądania. Czekaj, windo. No nie. Odjechała. Hm, nic wielkiego. O, to mój przyjaciel. Zapomniałam o imprezie. Potrzebuję hałasu ulicy. Halo? Już lecę. Niedługo będę. Wszyscy na mnie czekają. Muszę się szykować. Super szybka transformacja. Gotowe. Bardzo się spieszyłam. Pójdę na skróty. Cześć wszystkim. Tak, przyszła piątek. Bawmy się. Z nią nigdy nie jest nudno. Impreza chyba jest tutaj.
Kto to jest? To chyba koniec imprezy. Cześć, zabawmy się. Tak. Koniecznie. Wszyscy tańczcie. Zabieram twoją nudną książkę i torbę. Powstrzymuję cię przed zabawą.
Hmm.
A oto moja pizza. Zatrzymaj resztę. Dziękuję. Co za świetne przyjęcie. Zaczekaj, nikt nie wychodzi wcześnie. O tak, podoba mi się tutaj. Barman, poproszę mojego ulubionego drinka. Co za interesująca książka. Mogę? Pewnie, przeczytaj.
Hmm.
Kto jest gotowy na zawody? Zaczynajmy! Ale miałaś przeczytać książkę. Chociaż... Piątek! Piątek! O nie, nigdy więcej nie przyjdę na imprezę. Podobał ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu, kto podobał ci się najbardziej. Poniedziałkowa czy piątkowa dziewczyna? I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.